Trudno sobie wyobrazić codzienne życie i funkcjonowanie bez dostępu do energii elektrycznej czy ciepła. Korzystamy z niej niemalże na każdym kroku. Coraz większe koszty finansowe i środowiskowe związane ze zużyciem energii zarówno w gospodarstwach domowych, jak i w przedsiębiorstwach są między innymi wynikiem stosowania nieefektywnych energetycznie instalacji lub mniej przyjaznych środowisku źródeł energii. Aby wspomóc inwestycje dążące do poprawy jakości powietrza i ograniczenia zużycia energii, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wraz z 16 partnerami na terenie całego kraju prowadzą nieodpłatne działania w ramach ogólnopolskiego projektu Doradztwa Energetycznego. Nasi doradcy to grupa inżynierów posiadających fachową wiedzę z zakresu gospodarki niskoemisyjnej. Na każdym etapie realizacji inwestycji służą wsparciem, wskazując optymalne rozwiązania, dostępne źródła finansowania, a także oferują pomoc w przygotowaniu, weryfikacji i wdrożeniu planów gospodarki niskoemisyjnej w gminach. Dzięki tym działaniom zauważalny jest wzrost świadomości społecznej oraz rozwój inwestycji w zakresie efektywności energetycznej, odnawialnych źródeł energii i poprawy jakości powietrza. Zrealizowane w ostatnich latach inwestycje przy wsparciu projektu Doradztwa Energetycznego stanowią realną mapę korzyści dla osób fizycznych, gmin, spółdzielni i wspólnot mieszkaniowych, przedsiębiorców oraz sektora publicznego, a w szczególności dla środowiska. Działania doradców przekładają się na wysoką jakość ekologiczną projektów inwestycyjnych w zakresie gospodarki niskoemisyjnej. Projekt Doradztwa Energetycznego to nie tylko wsparcie przy realizacji inwestycji. Nasi doradcy udzielają indywidualnych konsultacji, organizują konferencje i warsztaty szkoleniowe. Szczególnie ważnym cyklem warsztatów prowadzonych przez naszych doradców są szkolenia dla przyszłych energetyków gminnych. To oni przy wsparciu doradców energetycznych będą pomagać lokalnej społeczności. Nieodpłatne działania doradców energetycznych to oszczędność i niekwestionowana korzyść. To zysk dla każdego z nas, a przede wszystkim dla środowiska naturalnego. Skorzystaj z doradztwa. To się opłaca. Skontaktuj się z nami już teraz mailowo lub telefonicznie. Odwiedź nas na stronie www.doradztwo-energetyczne.gov.pl.